Cześć wszystkim, ja mam na imię Zuza, wy jesteście na kanale Pożeraczka Książek i dzisiaj przychodzę do Was w troszeczkę innej scenerii. Nie gadam do Was z naprzeciwka y, mojego okna, żeby było dobre światło, ale jestem przy mojej biblioteczce, przy której jest syf, tak jak widzicie, bo nagrywałam TikToka. I stwierdziłam, że moja biblioteczka jest źle zorganizowana, a książki mi przybywają i to, że moja biblioteczka nie jest zorganizowana, nie jest poukładana i nie jest stworzona tak, jak ja bym to chciała, to książki, które kupuję i które mi przybywają, siedzą w kartonach albo są poukładane w stosie, który po prostu stoi na tej półce i nie czuję się z tym dobrze, więc stwierdziłam, że przeorganizuję moją biblioteczkę, a żeby się do tego zmotywować, to oczywiście nagram TikToka, gdzie rozwalam całą moją biblioteczkę i po prostu wkładam losowo książki, ale to zobaczycie pewnie na moim TikToku. No i teraz to trzeba poukładać. A że to poukładam, no to to przy okazji też nagram, także zapraszam do układania mojej biblioteczki razem ze mną. Jest jedno miejsce, którego nie będę zmieniać i jest to tutaj, że tak powiem, szczyt mojej biblioteczki, ponieważ tu są wszystkie książki, które są związane z magią. Mi się one tutaj tak podobają, tutaj mam świeczki, kadzidełka, moje kamienie i różne takie, że tak powiem, rzeczy. Nawet mam karty tarota tutaj, o! <laughs> Więc to jest jedyna rzecz w biblioteczce, której nie będę zmieniać, bo podoba mi się ten układ, podoba mi się, jak to wygląda, więc schodzimy, że tak powiem, troszeczkę niżej. I tutaj już widzicie piekielny syf, to wszystko trzeba będzie uporządkować. I ja nie jestem osobą, która lubi układać książki kolorami, ja układam je seriami i pomyślałam, że każda półka, jeżeli to na przykład, nie wiem, będzie za mało książek na serię, albo po prostu jest pojedyncza książka, będzie poukładana gatunkowo. Więc co, zabieram się do roboty. Myślę, że dobrym pomysłem najpierw będzie po prostu wyjęcie wszystkich książek, to po pierwsze. Ja je sobie tutaj dam na łóżko i po prostu posegregowanie tych książek takimi stosami. Ja mangi na pewno chcę mieć tutaj, więc to już będzie pierwsza półka, która będzie zrobiona w przeciągu pięciu sekund tego filmu, także jedną półkę już mam. No a kolejne to trzeba będzie, że tak powiem, przemyśleć. Niektórych książek na pewno nie będę chciała mieć, że tak powiem, na swoich półkach, no bo nie chcę ich zatrzymywać, one, chcę, żeby one się, tak powiem, sprzedały.
Więc niektórych książek nie będę brała w ogóle pod uwagę. I wiecie co? Myślę, że pod mangami mogę mieć książki właśnie o tych mordercach, więc... A może też przy okazji Wam powiem, jakie mam książki. Więc jeżeli chodzi o mangi, to mam całe osiemnaście tomów yy, Służącej Przewodniczącej. Pokażę Wam pierwszy tom. On wygląda w ten sposób. Dalej mam dwa pierwsze tomy, jeszcze ich nie przeczytałam. Miłość to wojna i one wyglądają w ten sposób. Dostałam je na święta. I ostatnia manga, którą posiadam, jest to Słyszę Twój głos. Jest to jednotomówka, bardzo fajna, wzruszająca. A trzy następne mangi, które Wam pokażę, są to mangi od siostry mojego chłopaka, które zostały mi pożyczone. Jest to Potrzask, jednotomówka taka horrorowo-thrillerowa. Pierwsza część Sasaki to Miyano i pierwsza część Given. I to są mangi, które muszę przeczytać i oddać. Tak jak mówię, że pod mangami zrobimy półkę z mordercami i książkami o morderstwach takich kryminalnych. I tak, pierwsza książka, która leci na tą półkę, jest to Profil mordercy Paula Brittona i jest to książka o panu, który jest psychiatrą. Nie przeczytałam jej jeszcze, dlatego nie mogę nic powiedzieć. Następna książka jest to Wokół zbrodni od pani Marioli Kłodawskiej. Książkę czytałam, mega wciągająca, mega brutalna i opisująca dużo zdarzeń, że tak powiem. Książka kryminalna też leci na tą półeczkę. Dwie następne książki, czyli autobiografia Kuby Rozpruwacza, którą czytałam i była dla mnie taka sobie, oraz książka o Pawle Tuchlinie, czyli przezwisko Skorpion. Kolejne dwie książki. Sprawa dla koronera od Johna Battesona i Jak człowiek staje się mordercą Richard Taylor. Z tego, co mi się kojarzy, to wszystkie te książki też są kryminałami i mamy tutaj e, Apartament S L Grey. Nie czytałam jej, kupiłabym kiedyś w Biedronce. Grób mojej siostry Robert Dugoni. Jest to thriller, więc myślę, że się, że tak powiem, załapuje. Dziewczyna na karuzeli Dania Kukałka. Czekajcie, bo to jest napisane taką Dania Kukawka. Taka czcionka, że nie umiałam tego rozszyfrować. E, też to chyba jest w ogóle jakiś taki kryminało-thriller. I Ostre przedmioty Gillian Flynn. I to są wszystko takie książki pewnie thrillerowo mm, kryminalne, więc one wszystkie lecą tutaj na tą półeczkę.
Proszę bardzo, jak pięknie. Największa seria, którą posiadam, jest to seria z Darów Anioła i Mechaniczny Diabelskich Maszyn. Więc ja próbuję je zlokalizować. Mamy je tutaj. Pierwsza część Mechaniczny Anioł, druga część Mechaniczny Książę. A, i ja lubię układać książki od lewej do prawej. Może ktoś lubi układać inaczej. Mechaniczna Księżniczka i mamy tutaj trylogię Diabelskich Maszyn. Mój pies chce atencji. Buzi, buzi. I teraz tak. Miasto Kości, które aktualnie czytam. Yy, Miasto Popiołów. Oj, to trzeba chyba będzie już ściągnąć. Miasto Popiołów. Yy, Miasto Szkła. Yy, Miasto Upadłych Aniołów, z tego co dobrze pamiętam. Miasto Zaginionych Dusz oraz Miasto Niebiańskiego Ognia. I są to dwie pełne serie od Cassandry Clare, ale ja jeszcze miałam dwie części, Boże, jak to było? Najstarszych klątw. I tu w tym kartonie nieszczęsnym mam jedną część i na łóżku chyba jest jeszcze jedna, więc Zaginiona część bieli i Czerwone zwoje magii. I z tego co pamiętam, Czerwone zwoje magii są jako pierwsze. Więc na razie tak to się prezentuje. Lecimy dalej. Na tej półce myślę, że zrobię sobie książki z motywem L G B T. Na pewno tu mam jedną. She Drives Me Crazy. Leci na półeczkę. Angst with Happy Ending oraz Hard Comfort. Dwie następne. A jeśli to my. Kolejna książka L G B T. Arystoteles i Dante. Kolejna książka. Mam tutaj też y, komiksy z Heartstopper, ale one niestety... A nie, zmieszczą mi się. O, proszę bardzo. Myślałam, że właśnie one mi się nie zmieszczą. Yy, że to moje podwyższenie tutaj przepiękne. Tak. Loveless, też od Alice Oseman. Oraz tutaj był Nick i Charlie jeszcze. O, proszę. I Perfect on Paper. Myślę, że to będzie... Zmieści się? Zmieści się.
Ojojoj, tak, że tak powiem, na styk bardziej. Ale udało się. Dobra, czyli mamy półkę z mangami, mamy półkę z Shadows Hunter, mamy półkę z książkami L G B T oraz półkę z książkami kryminalno-mordercami, że tak to ujmę. Na pewno jedna ksią- półka pójdzie na same książki o czarownicach, a tego mam chyba sporo, więc zacznę je tutaj układać dla Was. Więc myślę, że książka pod półką L G B T będzie na książki o czarownicach. No to co? Lecimy! Gołąb, wąż, krew i miód. Trzeciej części niestety jeszcze nie mam. Dwie następne książki są to Cud, miód, malina oraz Cudawianki Anety Jadowskiej. Też na półeczkę z czarownicami. Wisielcza Góra Pauliny Hendel. Raz Wiedźmie Śmierć Adam Faber. Ten sabat nie upadnie oraz Te wiedźmy nie płoną od Isabel Sterling. Kołysanka dla czarownicy Magdalena Kubasiewicz oraz Spanie czarowne, czarowne, czarowne Jakub Ćwiek. I tutaj a, jeszcze mam dwie książki. Ród, Źródło, Wiedźmy z Hawanach, z Sawanach, y, J D Horn. Tajemna historia czarownic Louisa Morgan. Też leci na półkę o czarownicach. A, jeszcze Tajemnica domu w Bielinach. Nie jest stricte o czarownicach, ale jest o magii i o wierzeniach słowiańskich, więc też leci na tą półkę. I oczywiście zapomniałam o tym. Seria Krew Ferów od Adama Fabera, czyli Miasto Snów, Dom Wiedźm i Córka Smoka. Ale muszę sobie je odwrócić. O, myślę, że tak będzie dobrze. I myślę, że półka dalej będą to romanse. Albo nie, zrobimy z tego po prostu półkę na fantastykę. Czyli pierwsza leci trylogia Okrutnego Księcia. Hop, hop, hop. Teraz leci trylogia od Anny Kańtoch o Ninie. Zakon Drzewa Pomarańczy, też fantastyka.
Koralina jest na pewno nie fantastyczna. Mamy jeszcze tyle książek, a już mi brakuje miejsca, szczerze powiedziawszy. O Jezus, o Jezus, o Jezus. Nevermore. Nevermore też jest fantastyczne, więc myślę, że świetnie się tutaj wpasuje. Proszę bardzo, Koralina tutaj. Stacks jest chyba bardziej kryminalne, więc leci tu. Powiedzcie mi, czy Zew Nocnego Ptaka jest fantastyczny, bo nie mam pojęcia, ale raczej tak. Więc leci na półkę z fantastyką. Chyba już nic fantastycznego. No ewentualnie Dracula jest horrorem. Bram Stoker pisał bardziej horrory, więc myślę, że na półkę z kryminalistami <laughs> i kryminałami. Wiecie, horror i tak dalej. No nic. Na razie to wygląda w ten sposób. I o, tu mamy jeszcze kryminał Agatha Christie. Okej. Doktor Jekyll i Pan Hyde. Też chyba tutaj, słuchajcie. No i następna półeczka, moi drodzy. Romans. No to na pewno The Love Hypothetic. Hypothesis. Nie mam pojęcia, jak to się wymawia. Ostatnio mi chłopak tłumaczył. Pierwszy romans. O, Jezus! Nasz ostatni dzień. Do półki z L G B T. Zapomniałabym o nim. Kolejne romanse to mamy Cheat Sheet. Trylogia o Starfield, czyli ta kolejność. Geekerella, Księżniczka i Fangirl, Zaczytana i Bestia. Lecą na półeczkę. Jakbyście w ogóle nie zauważyli, to ja mam takie porobione półki. Właśnie dlatego, żeby mieć więcej miejsca. Ostatnia prawdziwa singielka, też obyczajówko, taki romansik. I że cię nie opuszczę, to myślę, że byłoby do morderców na pewno dodane Neon Gods. Coś pod romans, bo jest to smut. Tego lata stałam się piękna. Daisy Jones and the Six. Daisy Jones and the Six jest bardziej obyczajówką. Teraz, słuchajcie, mam dylemat, bo ja nie wiem, co zrobić z resztą książek. Oj, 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 słuchajcie, dylematy, dylematy. I problemy. Czy Katarzyna Berenika Miszczuk z Ja Diablica to jest fantastyka? Oczywiście nie ma nic opisanego. Fantastyka. To już wiem, gdzie dać następne cztery książki. Jestem coraz bliżej, słuchajcie. Eee, Załamania nerwowego. Więzień Labiryntu to też raczej taka fantastyka sci-fi. Więc też bym tutaj dała. No i ząg, słuchajcie. Bo nie ma co dalej, że tak powiem. Eee, nie mam półek. Gdzie co dalej dać? No bo mam tutaj Harry'ego Pottera. I Harry Potter, no to magia, nie? No to trzeba byłoby dać tutaj do magii. Ale mi się to wszystko, słuchajcie, nie zmieści. Podręczniki. Dwie książki. Przeklęte dziecko. Już widzicie, że tak naprawdę wpycham. Więc... No kurczę... Może tu pójdzie lepiej. Kuchnia Hogwartu. Musi iść tu. Już i tak na styk wszystko. O, Punk pięćdziesiąt siedem i The Hoodie Girl to też będą takie obyczajówko-romanse. Co ja mam zrobić z tą resztą? George Orwell, jedna i druga część. Oskar i Pani Róża. Ja myślę, że te takie książki, bardziej literatura piękna, bardziej coś, co odstaje, to dam tutaj. Czyli tak, Oskar i Pani Róża, George Orwell osiemdziesiąty czwarty i Folwark Zwierzęcy, Gdzie śpiewają raki, Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Nie wiem, Siedem mężów Evelyn Hugo podobno jest z wątkiem L G B T, więc ja to dam tutaj. Gorzki smaki Wielkiej Radości. Gdzie jesteś, piękny świecie? Daisy Jones and the Six oraz Eleonora i Park. Małe kobietki oraz reszta, czyli dobre żony, mali mężczyźni oraz chłopcy Joe też lecą na tą półkę. Oscar Wilde, portret Doriana Graya, książka o Japonii, Tajemniczy ogród, Manzu, Książę od Machiavelliego. To nie jest moja książka, ale to jest manga Dobranoc Pan, Pan Pain, więc ona leci na półeczkę z mangami. Mam dwie potęgi podświadomości, ale one są takie bardziej kwestii magicznej, więc odstawię ją na górę. Mitologia Greków i Rzymian. No to nie ma nigdzie indziej miejsca jak tutaj, na tą półeczkę ze wszystkim praktycznie. Jak zbudować poczucie własnej wartości. To jest książka na równi z Napisz i spal. Więc myślę, że ja ją po prostu dam tu. Tak o, sobie je położę. Będą tu. Wyspę Potępionych. Więc Wyspa Potępionych raczej do fantastyki. Wybrani.
Też bym dała do fantastyki. Trzy części Mikołajka. Myślę, że Mikołajek poleciałby tu. I tylko z racji braku miejsca. Tylko z takiej racji. Po prostu nie mam miejsca. Tu mam Skarbiec mitów, legend i baśni oraz po prostu baśnie. I ja je też dam tutaj, bo też po prostu nie mam gdzie ich dać, bo one są takie, wiecie, wielkie. No, to tak jak mówiłam, tu mam same książki związane z tematyką magiczną. Mam dwie, dwa egzemplarze Potęgi Podświadomości, dlatego jeden też albo sprzedam, albo oddam do biblioteki. Nieważne, teraz się tym nie zajmujemy. Pierwsza półeczka, tak jak mówiłam, same mangi, moje oraz od kogoś, komu, od kogo pożyczyłam. Pożyczonych mam cztery, jak mówiłam, są to te trzy i ta jedna. Następna półka jest to półka z Darami Anioła, z Diabelskimi Maszynami, Najstarszymi Klątwami i słuchajcie, teraz wpadłam na to, że Harry'ego Pottera mogę połączyć z Darami Anioła i właśnie zamierzam to zrobić. O. Tadam! Następna półeczka. E, kryminał, seryjni mordercy, jakieś reportaże, tak jak ten tutaj o kobietach, e, morderczyniach i troszeczkę horroru, że tak powiem. Następna półeczka, mamy tutaj książki o tematyce L G B T. Nie do końca jestem pewna tych siedmiu mężów Evelyn Hugo tutaj, ale słyszałam, że są tam wątki L G B T, więc ją tutaj ustawiłam. Następna półka jest to półka fantastyczna. Książki o czarownicach, bo mam ich dość sporo, jak widzicie. I na pewno tutaj dojdzie jeszcze jedna część. Kołysanka dla czarownicy też na pewno się doczeka swojej kontynuacji. No i wychodzi następna część Tajemnic w Bielinach. Plus nie mam trzeciej części Źródła i z tego co wiem jest jeszcze taka jakby połówka przed Rodem. Także zobaczymy, jak to będzie. Tutaj jest półeczka z romansami i półka z książkami, którymi nie wiem gdzie po prostu mam dać, więc sobie leżą tutaj. Oraz półka z książkami, można rzecz powiedzieć, klasycznymi, bo jest tutaj Dorian Gray, Orwell oraz Małe Kobietki. Ale też książki, które niby nie są romansami, niby nie są klasykami, tak jak na przykład Gdzie są raki, ale też Tajemniczy Ogród i mitologia Greków i Rzymian. Się prezentuje moja biblioteczka, tada, którą w końcu poukładałam. I szczerze powiedziawszy, Nie wiem, jak mi się będzie sprawdzał ten układ. Może będzie spoko, może nie. Ale na pewno jest to jakiś dobry start w kierunku poukładania moich książek i jakby takiego mniej więcej porządku. A ja jestem osobą, która jak sobie zrobi porządek, to się czuje lepiej. Także to były wszystkie moje książki. Nie dość, że ja sobie teraz poukładałam z Wami, to jeszcze powiedziałam, jakie te książki mam. A jeżeli jakby nie zauważyliście albo za szybko pokazałam książki, które mam jakby na tej mojej półce o czarach, to mogę Wam je teraz pokazać. To Potęga Podświadomości Josepha Murraya i ja sobie zostawię tą w twardej oprawie, tą w miękkiej też myślę, że dam do biblioteki. Zasady Wicca, uzdrawiającą moc kryształów, młot, oj, sorry, bo one leżą jakby na sobie, młot na czarownicę, czary, jak być współczesną wiedźmą, Greenwich, słowiańskie boginie ziół, mitologię słowiańską oraz Bestiariusz słowiański, dwie części w jednej od Witolda Vargasa i Pawła Zycha, seria Sabaty. Mam ich tyle i jest to raz, dwa, trzy, osiem książek. I mamy tak, Sabat Imbolc, Sabat Litha, Sabat Mabon, Sabat Ostara, Sabat Jule, Sabat Samhain, Beltane i Lammas. Dziękuję, że byliście moim zapalnikiem motywacyjnym do ogarnięcia mojej biblioteczki. Dziękuję za oglądanie, do następnego odcinka. Miłego dnia bądź nocy, w zależności od tego, w zależności od tego, kiedy to oglądacie, miłego czytania i cześć!